Nie przeklinać.
Cipa to nie przekleństwo.
Tak.
Mówię, patrz.
Klient ostatnio się pytał, jakiś młody chłopaczek, nie? W jakim kierunku iść, jak się zaczyna karierę budowlaną? Czy wykończenia, czy tynki, czy murarka, hydraulika, elektryka. No, dopiero zaczyna, młody chłopaczek jest w szkole i myśli, za co się zabrać. Ja bym wiedział, za co się zabrać teraz, nie?
Tylko i wyłącznie stan surowy robić.
Tylko i wyłącznie, dokładnie. Nic bym innego nie robił, nie? Stany surowe, next, next. No oczywiście z dachem, nie?
Tak.
Bo tego oczekuje klient, jak bierze wycenę od ciebie, to chce mieć kompleks zrobione tak, że przyjeżdża firma i robi mu pełen komplet, nie? Czyli ściany, fundamenty, więźba i pokrycie, nie?
No wiadomo.
I od tego bym zaczynał, nie?
Tak u nas.
Co?
Komplet.
Znaczy widzisz, my robimy deweloperkę, tylko inaczej, bo ja robię też wykończenia i gdzieś tam tych wykończeń trochę robiłem, nie? A żeby przejść od fundamentów po dach, więźbę do wykończeń, to nie jest 2 lata też, nie? No, to też nie jest 2 lata, nie?
Ale to jak u nas klienci oczekują kompletu tego. Czyli nie, że ty zrobisz tak, nie, że zrobisz instalację tylko trochę, tylko kompleksowo, razem ze sterowaniem, najlepiej, bo nie ma co rozgonić, tak?
Jak hydraulikę robisz? Mhm. Tylko kompleksowo. Mhm. Tak.
Przyłączami ze wszystkim, kuźwa, nie, że ten robił piec, tamten robił zasobnik, a trzeci robił kurwa podłogówkę. Nie ma.
Dokładnie, no tak to wygląda, nie? Powiem Ci, że oto jak my robimy Andrzejowi tą chałupkę, to jemu też wygodniej było wziąć nas od A do Z, nie? Tylko widzisz, my to mamy taki układ, że hydraulikę zrobisz ty, elektrykę przyjedzie, wpadnie Darek, zrobi, tynkarze zrobią swoją robotę, ale bądź co bądź i tak my się pod tym wszystkim podpisujemy, nie?
Mhm.
Co patrzysz, że nie jest równo? Bo nie jest równo.
Tak jeszcze się pamiętam.
Bo to jest tylko włożone na chwilę, nie?
Dobrze jest, fajnie.
Trzeba jeszcze wypoziomować. Ale bądź co bądź, jak ja bym miał zaczynać z powrotem, jak ja bym zaczął karierę budowlaną, poszedłbym do roboty, nauczył się murowania, ogarnął sobie temat i dopiero wtedy szedłbym dalej.
Aha.
Nie bawiłbym się w żadne płytki, gładzie, malowania, bo to nic z tego nie będzie. Widziałeś kiedyś firmę, która kładzie płytki i ma 40 osób?
No nie.
Widziałeś firmę, która maluje, wykańcza domy w stopniu profesjonalnym i ma 20 osób?
No nie, to zawsze 2-3 osoby.
Tak, dokładnie, bo to są rzemieślnicy, nie? A widziałeś...
Jak jest firma, która ma 40 osób, to już jest, wiesz, to już jest fabryka, nie?
No,
Tam nie będzie, tam ciężko będzie o dokładność.
dokładnie, będzie ciężko, ale dom będzie stał.
No. Tak, ale biorą, bo oni biorą zazwyczaj, takie firmy biorą duże zlecenia, nie?
Oczywiście, że tak.
I wtedy, moi drodzy, mamy zrobiony duży zakres robót za stosunkowo dobre pieniądze i jest z czego płacić pracowników, jest z czego zakupić kolejne sprzęty do firmy i tak dalej, i tak dalej. Więc jeśli ja bym zaczynał otwieranie firmy, zacząłbym od nauczenia się właśnie podstaw, czyli stany surowe i wszystko z tym związane, czyli projekty, czytanie projektów, jak skręcać się zbrojenia, robić płyty fundamentowe. Płyty fundamentowe też bardzo dobrze płacą. Do tego konstrukcje dachów, jak tutaj więźby. Więźba to już jest taki temat trochę bardziej skomplikowany, ale nie jest tematem nie do ogarnięcia. Najprostszym etapem z całej tej roboty to są oczywiście fundamenty i ściany. Tutaj nie ma co ukrywać. W większości tych prac to są prace nieskomplikowane, nie wymagające wielkiego doświadczenia ani jakiejś strasznej wiedzy. Wystarczy trochę chęci, kilka prostych narzędzi i tak naprawdę możemy budować domy w takiej firmie, gdzie właśnie stawia się stany surowe. Zazwyczaj jest jedna, dwie osoby, co ogarniają dobrze temat, nie? A cała reszta to są po prostu pracownicy, którzy wykonują jakąś określoną pracę, znają się w większej mierze, w mniejszej, nie muszą znać wszystkiego, ważne, żeby podstawowe elementy znały, a osoba, która to nadzoruje, dopilnuje, żeby to wyglądało w takim stopniu, żeby przeszły wszystkie odbiory, nie? Także taka moja krótka podpowiedź, moi drodzy, jeśli chodzi o to, jakbym zaczynał nową firmę budowlaną, gdybym zakładał na nowo. I co, Danielku? Co będziesz wiercił?
Wierciłem.
Już wywierciłeś? I co? Powiedz, pochwal, pożal się.
Kurwa jest.
Dobre?
Mały otwór, może większy.
To nie tylko ja używam hejkoki.
Nie.
Muszę coś takiego sobie też zakupić. Nie mam otwornic w takim opakowaniu. Fajne opakowanie.
No. To jest mały zestaw, a jest jeszcze większy.
Ale jak? To tak trochę nie bardzo. Tutaj hejkoki, tutaj Makita. O co to chodzi?
Ale kolor się zgadza.
Nie, nie do końca. Tu jest bardziej transparentny zielony, a to jest...
Ale to jest turkus.
To tak, no właśnie. A co mówiłeś o tej wkrętarce udarowej, że co? Że co ci przeszkadza w niej?
Nie przeszkadza mnie, tylko trzeba uważać, bo nie ma biegów. Po prostu jest na spuście
Mhm.
mocy.
Mhm.
Regulujesz moc.
Mhm. Nie masz tutaj regulacji żadnej.
Jest oprócz tylko na spuście. Nie ma po prostu, wiesz, Milwaukee ma na przykład, wiesz, 1, 2, 3 biegi, nie?
Mhm. Mhm.
Moc.
Ja akurat Makitę nigdy nie brałem pod uwagę jako narzędzia do firmy, bo po prostu od samego startu w czymś innym pracowałem, nie?
Nie biegi, tylko moc. Aha, okej.
No jak już masz, wiesz, cały asortyment danego sprzętu, no to się pracuje i dokupuje dany tam Segment narzędzi, nie? Są baterie, są ładowarki. Ale ci powiem, że jak my żeśmy przeszli w to hajkoki, nie? Jest okej. Jest naprawdę fajnie, nie?
Nie, no chłopie, to gdzieś ten, też miałem brać od... Ostatnio gdzieś byłem u kogoś. To miałem.
Musiałbym kiedyś zrobić cały film, ile tych sprzętów posiadam z tego Hikoki. Jest cała masa, nie? Mówiłem ci ostatnio, co widziałeś wiertarkę z funkcją autostopu? Pokazywałem ci, czy nie?
Nie, chyba.
Słuchaj, masz jednolity materiał. No, załóżmy ściana, tak jak tutaj gazobeton, nie? Ustawiasz sobie funkcję autostop, wiercisz do określonej głębokości, którą chcesz, puszczasz spust i każdy kolejny otwór, który będziesz robił, będzie w tej samej głębokości.
Będzie w tym samym tym? Co ty gadasz?
Tak.
Super.
Świetna sprawa. Na przykład jak my żeśmy kołkowali tutaj, kołkujesz sobie wszystko, pyk, prr, prr, nic nie przeciągasz, wiercisz po stelaży.
Nie?
No fajny temat. Kiedyś zrobię też z tego materiał.
Ja zjadłem.
O, co tu spadło? No.
Coś tu było jeszcze chyba.
Nie, nie było, tylko jest.
Nie, nie. Tu był ten chyba.
Druga może koronka. O tak, no.
Obok siebie były. A, widzisz, nie spojrzałem.
A co tam wiercisz? Pokażesz?
O, chcę przewody, wiesz, ten. Przeciągnąć tam do skrzynki.
Poka, poka, poka mi bydlaka.
Te, co były, one powinny być od spodu tak naprawdę.
Mhm.
Moim zdaniem.
Moim też. Nawet o tym dzisiaj gadałem.
Powinny być tu, tu, tu i wychodzić od spodu, nie?
Mhm.
A nie tak. Więc ja muszę teraz zrobić tutaj akcję taką, przyjacielu.
Uważaj na zęby, nie? Bo tak jakby ci kopnęło.
Chłopie, to jest jakaś masakra.
Ale ładnie idzie.
Kurczę. Zajebiście. Dobra, teraz będzie wystarczająco duży.
I te kabelki wszystkie idą do środka.
No, będę musiał je tam z tyłu za rozdzielaczem
Cyknąć. No tak, tylko.
przeciągnąć, no.
Mogli chłopacy je dołem puścić tutaj.
Nie wiem, co?
Mogli dołem puścić, nie?
No bo zawsze dochodzi, znaczy to tak, że tu, tu, tu i od spodu, nie?
Tak. Mhm.
Z tej czy z tej, wszystko jedno, łatwiej jest, wiesz.
Niedogadany temat, nie?
No spoko. To nie jest jakaś wielka historia.
Przeżyjemy. Ciężko?
Nie, bo wiesz co, rozkręciłem to niechcący.
Aha.
O, teraz. Widzisz, on powinien być...
Mhm, mhm.
On mi się zblokował, dobra, muszę to rozkręcić kluczem, bo on powinien być tu na tych bolcach, a ja trzymałem go łapą, bo prowadzenia nie było i trzymałem tu i on się rozkręcił.
No.
Także w nieodpowiedni sposób użyłem tego narzędzia.
Użyłeś tego narzędzia.
Nie do końca, no. Nie, odpowiednio.
Dobra. Idę do chłopaków i... Nie? A czemu nie?
Stój!
Dlaczego? Co tam robisz?
Bo obklejam, nie ruszaj się.
Dobra, to nie będę tam chodził.
No teraz byłem.
Dobra, idę.
No byłaś, byłaś.
Dobra, idę. Dobra, starczy na dzisiaj, moi drodzy. Powoli tutaj Darek kończy tą ścianę. Tutaj będziemy gruntowali. Trochę żeśmy sobie pogadali. Tak wygląda zwyczajny dzień na budowie, moi drodzy. Trochę się pogada, trochę się popracuje. Tu mamy jedną stronę zrobioną. Darek kończy tą stronę, czyli frontową. Łukasz delikatnie tutaj objeżdża parapety, ościeża. I tak prezentuje się na dzień dzisiejszy nasza wersja czterospadowa. Tutaj mamy jeszcze glify trochę mokre, więc muszą poczekać. To jest północna ściana, ona słabo schnie. O, spójrzcie, tak wygląda ta chałupka teraz. Widzicie, wracając do rozmowy stanów surowych, spójrzcie, widzicie? Tam jest stan surowy przygotowany, jeszcze chłopaki muszą zrobić pokrycie. I tak naprawdę za ten etap jest najlepszy i najszybszy pieniądz, tak można powiedzieć, w pracach budowlanych. Każdy kolejny etap będzie teraz generował dużą ilość czasu, dużą ilość dokładności, precyzji, gdzie po prostu przekłada się to na czas, a z biegiem czasu, jak budowa postępuje, to musicie, młodzi wykonawcy, wiedzieć, że im bliżej końca, tym mniej jest po prostu funduszy na realizację danego założenia. Każdy start takiej inwestycji jest to duży entuzjazm, chęć budowania. Każdy się cieszy, że powstaje coś nowego w jego życiu. Z biegiem czasu, jak ta inwestycja zaczyna nabierać kształtu, tak jak na przykład nasza zbliża się ku końcowi, po prostu budżet zaczyna topnieć i w miarę topnienia tego budżetu entuzjazm tak samo po prostu gaśnie, a więc zaczynają się powoli jakieś problemy z wykonawcami, szuka się oszczędności właśnie na tych etapach, gdzie powinno wyglądać bardzo ładnie, estetycznie i często są właśnie schody. Także jeśli miałbym robić coś jeszcze raz, na pewno zaczynałbym od samego początku, od stanów surowych, a wykończenia zostawiłbym po prostu osobom, które to lubią, mają do tego zapał, chęci pracy, wykonywać właśnie takie drobne prace remontowo-wykończeniowe. Oczywiście też są one dobrze płatne. Na pewno nie jest to równomiernie dobrze płatna płaca, jak na przykład za taki stan surowy.
Biorąc pod uwagę ilość czasu, który potrzebujemy na wykonanie takiego stanu surowego, a na wykończenie takiego domu. Taki dom wewnątrz, w środku, taki mały akurat ten. No to jest kwestia miesiąca czasu na wykończenie, półtora miesiąca. Taki dom będzie trzeba oczywiście dłużej robić, ale żeby postawić taki stan surowy, dobra firma, dobra brygada też potrzebuje około 50 dni na postawienie takiego stanu w takim stanie, żeby to tak wyglądało, jak teraz właśnie wygląda. I za taki stan myślę, że około 200 tysięcy można liczyć sobie za wykonanie takiej pracy. 200 tysięcy na wykończeniach przez półtora miesiąca ciężko by było uzyskać taki dochód. Także myślę, to taka moja mała podpowiedź, w którą stronę iść i jak się kierować, biorąc się w ogóle za budownictwo. Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Na razie, cześć.